Cześć, to znowu ja, Maciej z Heidemann Części Motocyklowe. W dzisiejszym odcinku kolejny projekt, kolejny motocykl, niesamowite cudo. Zapraszam.
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay
Tak jak już na wstępie sobie powiedzieliśmy, będziemy dzisiaj mówić o kolejnym motocyklu, kolejne B M W, tym razem model R tysiąc sto pięćdziesiąt R T. W poprzedniej wersji był on wielkim niemieckim krążownikiem, wielkim jak szafa trzydrzwiowa. W tej chwili przebudowany na styl Cafe Racer prezentuje się on zupełnie inaczej. Zaczniemy sobie od baku motocykla. Wzięty od R osiemdziesiąt, dokładnie od B M W R osiemdziesiąt z okolic lat osiemdziesiątych. Aby nadać całemu, nadać mu całemu kształtu, całej stylizacji, stylistyki Cafe Racer, musiał być on wielokrotnie rozcinany i przespawany, aby móc wyrównać tą piękną linię. Tak samo tył motocykla, cały zadupek. Wcześniej była to wielka powierzchnia, na której mogły sobie usiąść dwie osoby bezproblemowo. W tej chwili jest to jednoosobowy pojazd. Kanapa została przygotowana przez tapicera na zamówienie. Cały tył motocykla, czyli zadupek, został przez blacharza wykonany na nowo, przespawany wraz z ramą i zaadaptowany, aby tworzył jedną prostą linię. Na samym tyle motocykla jest ukryta tylna lampa. Jest ona pięknie wkomponowana w ramę. Aby przystosować akcesoryjne zegary oraz oświetlenie, trzeba było przebudować elektrykę. Znawcy tego modelu, znawcy B M W doskonale wiedzą, że aby zamontować coś akcesoryjnego, należy przerobić, przebudować komputer oraz przekaźniki. Ponieważ firma B M W tak wszystko tutaj zmodyfikowała, aby tylko oryginalne części z gamy B M W mogły tutaj działać. Przejdźmy teraz do silnika, czyli serca całego motocykla. Został on zaczipowany, ale spokojnie, nie po to, aby osiągać jak największe prędkości, ale dzięki temu zabiegowi silnik na każdym biegu osiąga pełen zakres obrotów. W tym wypadku przy silniku Boxer jest to osiem tysięcy. Jak już powiedzieliśmy sobie o silniku, przejdźmy do wydechu. Tutaj także nastąpiło wiele zmian i wiele przebudów. Między innymi kolektor, który został wyspawany na nowo na średnicy pięćdziesiąt pięć milimetrów. Dołączona do tego końcówka wydechu od Ixila powoduje, że ten motocykl lepiej oddycha, lepiej pluje, a przede wszystkim o wiele lepiej brzmi. A teraz ciekawostki. W pierwszej kolejności rolgaz zapożyczony od motocykla żużlowego, dzięki czemu przepustnica o wiele re- lepiej reaguje. Chromowany korek wlewu paliwa, bardzo ciężki do dostania, naprawdę w niewielu miejscach można go kupić. I oczywiście kierunkowskazy w końcówce kierownicy. Dzięki zastosowaniu takiej metody pozbywamy się kierunkowskazów z zadupka, czyli możemy go w tym momencie dowolnie przebudować, dowolnie zaadaptować.
Miało być delikatnie, skromnie, nie rzucające się w oczy, ale jak sami dobrze widzicie, motocykl od samej pierwszej sekundy każe na siebie patrzeć. Mówi do nas: patrz na mnie, jestem piękny, jestem cudowny. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Klikajcie w dzwoneczek, subskrybujcie nasz kanał, czekajcie na nowości, a w opisie znajdziecie linki do naszego nowo otwartego Instagrama. Śledźcie nas, zapraszam i do zobaczenia.